Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Asphalt Legends Unite. No w dzisiejszym odcinku spróbujemy sobie porobić jakieś eventy, no i zobaczymy, co z tego będzie. Zanim zaczniemy, zapraszam nowe osoby do zostawienia subika i zapraszam oczywiście wszystkich do zostawienia łapeczki w górę, jeżeli chcecie więcej odcinków z Asphalt Legends Unite. Oczywiście zaczynamy od codziennych pierdół, nie ma ich zbyt wiele, ale odbieramy tu sobie paczuszkę za darmo. Oczywiście tutaj będziemy mieli pewnie karteczki do aut, do odblokowania ich. Tak jest. Next. No i tak jak powiedziałem, zaczniemy sobie dzisiaj od eventów. Tutaj special events, Lamborghini Temerario. Jechaliśmy już tą furą oczywiście, ale my tam coś nie poprzechodzili. Patrzcie, ile tu jest tych poziomów. Ja nie mogę. To jest masakra. No dobra, próbujemy sobie. Trzeba tutaj nowe rzeczy sobie odkrywać oczywiście. To co to jest? Aha, to chyba mogę wygrać w razie czego. Dajemy sobie next. Mamy nasze Lamborghini. Paliwo mamy, kolor zielony, czy sobie zostawić? Chyba sobie zostawię zielony na razie. I tutaj za dwa takie tikety możemy sobie zagrać i w ogóle gdzie piszę, ile ich mam? Aha, w sensie za to 161, także lightowo, lightowo, nic na razie nie zmieniamy, dajemy play. Ale fajna furka. <laughs> Zobaczymy, zobaczymy, czy dzisiaj będę dobrze tutaj jeździł. Muszę, nie ma wyboru. Ścigam się też z innymi ludźmi oczywiście. Znaczy to są boty prawdopodobnie, ale cicho. <laughs> Dobra, pierwszy wyścig sobie przejadę tak na luzie, żeby wiecie, tutaj się trochę wprawić, bo chwilę nie grałem, ale wiecie. W ogóle to tak myślę 5 odcinków. <laughs> Jezus Maria, co to było? <gasps> Tak myślę 5 odcinków z tej gry zrobić, ale tutaj są trasy powalone, widzowie. Ja nie wiem, gdzie tutaj jechać czasami już. <laughs> Tak, także jeszcze jeden odcinek. Gdzie ja mam jechać? Jezus! Super, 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 nie trafiłem tam, gdzie trzeba. Potem sobie zrobimy live'a jeszcze z tej gierki. No i zobaczymy potem, czy będziemy dalej cisnęli, czy nie. To już od was dużo zależy. Kurczę, muszę te drifty tutaj... Czemu ja jestem ostatni? Ale mi dobrze idzie. Ej, to już nie jest takie łatwe wcale, dobra. Chyba będę musiał poulepszać furę. Jeszcze raz sobie to będę musiał przejść. Masakra. To jednak nie jest takie proste. Szczególnie ta trasa. Dobra, już nie mam szans. A da się powtórzyć wyścig? No, nie da się. No dobra, no to co ja wam, widzowie... O, ja pierniczę, teraz to już w ogóle nie mam szans. Dojadę tylko do mety. No i będziemy musieli sobie chyba stuningować to autko.
Zobaczymy, co się dalej stanie. Czy będziemy w ogóle musieli powtórzyć, czy coś innego. Mamy linię mety. Tutaj już wcale nie jest tak łatwo. Dobra, dajemy sobie next. No i co się stało teraz? No coś tam przeszedłem, kurczę. Coś tam przeszedłem, chociaż byłem ostatni. <clears throat> No i teraz sobie skip, skip. No coś tam poodblokowywałem w sumie. Unlock car sobie damy oczywiście. Dlaczego by nie? No i mamy Lamborghini już w naszym garażu. Fajnie, to mi się podoba. Ale musimy je sobie ulepszyć. Kurczę, ja sobie jeszcze level wbiłem. To teraz codzienne pierdoły się pojawią pewnie. 5 razy card pack sobie odbierzemy. No to właśnie, codzienne pierdoły odbieramy. <laughs> Trochę tego tu jest. I claimujemy oczywiście. Next. Coś jeszcze tutaj, bo ja nie wiem, nie znam się. Tutaj możemy już kupić, czyli tyle. Czyli tyle. No i co się teraz stanie z naszym eventem, proszę państwa? Dobra, paliwo jeszcze mamy. Tak jak mówiłem, ja tutaj sobie muszę poulepszać troszeczkę. Auto Max? Max, Max, co? Że co? Że to jest na maksa wszystko? No to nieźle, no to nieźle, widzowie. To ja tutaj się naprawdę będę musiał postarać. Nie wiem do końca jeszcze, o co chodzi w tym special evencie. Czy to może inni gracze grają też? Nie wiem, bo coś tutaj wysoki poziom mi się wydaje. Dobra, ta sama trasa. Muszę się postarać. To naprawdę już nie jest takie proste. Ale musimy sobie tutaj próbować oczywiście różne rodzaje wyścigów. Teraz pojadę w tą drugą stronę. Nie wiem, czy to dobry wybór. O Jezus, tam było nitro, nie wziąłem sobie go. Jadę za tym żółtym chłopem. Drifty oczywiście nieogarnięte, ale jest, jak na razie to jest lepiej niż poprzednio było. Omijam perfekcyjnie te nitra. O ja, tam to chciałem zebrać. O, złote może być. I próbujemy ich wyprzedzić. Trasa dosyć długa, o matko. Także... Ale oni mnie wyprzedzają, masakra. Powiem wam, w tym special evencie to nie jest takie wcale proste. Trasa jest dosyć trudna, dużo zakrętów. A ja jeszcze nie mam ogarniętego tak tego driftu. Dobra, nie wiem, czy jeszcze uda mi się ich wyprzedzić, czy nie. O, tutaj sobie pojechałem, mam nadzieję, że dobrze. I wbijamy nas, nie wbijamy, a jednak wbijamy. Co? Gdzie ja po dachu gdzieś? Ludzie, no to znowu to przegram. <laughs> Ale te trasy są naprawdę szalone tutaj. Masakra. No dobra, jedziemy sobie dalej, już nie mam szans na wygraną, niestety.
Jeszcze na dachu dojadę do mety. O, jednak nie. No dobra, znowu jest bardzo, bardzo słaby ten wyścig w moim wykonaniu. No ale cóż. Coś tutaj, ale odblokowujemy coś tutaj. To wystarczy tylko wziąć udział, na to wychodzi. <clears throat> Skipujemy sobie next, next. No, odbierzemy sobie od razu oczywiście. Co tutaj mogę odebrać? Dwie jakieś paczki z furkami. A, nie! Jezus. Myślę... <laughs> Nie chciałem tego klikać. Dobra. No to jedziemy sobie... Nie wiem, czy to już ostatni wyścig będzie. Mamy jeszcze paliwa na jeden wyścig, także chyba spoko. Ale furka naprawdę fajna, zielona. No i teraz oby nie było żadnych failów. Może ich zacznę eliminować na samym początku. Nie wiem. Zaraz się okaże, co tutaj wyniknie w tym wyścigu. Nitro na samym początku. Tutaj sobie pojadę tak jak poprzednio. To był całkiem w sumie dobry wybór. O, tam oczywiście było nitro, ale tego nie wziąłem. No teraz trochę lepiej ten początek. O, mogłem go wyeliminować teraz. Wjeżdżamy? Nie, no kurczę. Ale oni są agresywni, naprawdę. Są bardzo agresywni gracze. <laughs> Tutaj sobie pojedziemy. Nie wiem, która tu droga jest najlepsza. Wiem, że zaraz będzie skręt i czy uda mi się wejść driftem. O! Jak się udało nawet wejść w ten zakręt. Dobra, nie jest najgorzej jak na razie. Latamy sobie tutaj z nitrem. Może nie będę ostatni. Oj, tutaj jest ten zakręt szalony. No coraz lepiej mi to nitro wychodzi, ale jeszcze trzeba tego skilla sobie podszkolić. Jedź, Bart! No nie wiem, nie zdążymy już ich chyba wyprzedzić, ale... Uff, dobra, jestem z portu na trasie, ale nie będę ostatni przynajmniej chyba. Dawać! Szybciej, Bart! Tutaj jeszcze możemy sobie wjechać na skocznie, szkoda, że tego nitra nie wziąłem. I... Jestem ostatni, tak? Chyba. Ale prawie nie byłem ostatni. Tutaj to jest trudne, naprawdę to jest trudne, kurczę. Tego się nie spodziewałem. I co? Dajemy sobie next. Tutaj co jest? Nie przeszedłem czy co? <clears throat> Dajemy sobie next. I tutaj już musimy sobie doładować chyba paliwo. Tylko dlaczego tu się ładuje? Aha. I co? Nie mogę teraz doładować paliwa, czyli to by było na tyle <laughs> dzisiejszych specjalnych eventów. Mamy złotą paczkę do odebrania oczywiście, <laughs> także odbieramy sobie.
Wszystko na bieżąco tutaj będziemy sobie odbierać, nie ma na co czekać, ale tutaj, o, ten DS. Unlock car, o, ja go chcę. To jest fajna fura, ja go chcę. Fajna, fajna. Next. Jeszcze ile razy to? Kurczę, tu mam kilka tych paczek. No to bierzemy sobie od razu. Otwieramy. Unboxing. Next. Tutaj. Later sobie czekniemy. No i tyle, tyle mamy. Co teraz zrobimy, drodzy widzowie? Damy sobie back. I jeszcze mamy chyba dzisiaj Daily Events. Daily Events, co my tu mamy? Explore Events. I oczywiście wejdziemy sobie w ten pierwszy. Nie wiem, jak to długo potrwa. Rzeczy do wygrania. Race. Co ja mam za furę? Taką furę mi dali? Mogę sobie zmienić. Nie, czekajcie. Dobra, nie mogę sobie zmienić fury, także jedziemy. Co jest dobre, nie mam tutaj paliwa też. Także jedziemy sobie za darmo. No i co? I mam nadzieję, że tutaj się uda wygrać, bo naprawdę w tym specjalnym evencie to było słabo. To już nie jest takie proste. Myślałem, że to będzie łatwe. Na live się będzie fajnie grało w tą grę. Troszkę więcej sobie pogramy pewnie. Live po piątym odcinku. Jaka ta fura ma dźwięk. I tutaj musimy trenować drifty oczywiście, ale teraz mi nie wyszło. Wow, wow, wow. Dobra. Nitro! O nie! Dobra, wziąłem nitro, ale jakim kosztem? Kosztem normalnie rozwalenia sobie samochodu prawie. Jedziemy. Nie wiem, mam nadzieję, że mi dobrze idzie. A! Złote nitro ominąłem. Niestety, ale niebieskie sobie mogę tutaj wziąć. Wziąć. Teraz obie formy są poprawne, widzowie. Wziąć i wziąć. Także driftem wchodzimy. Chociaż te drifty w moim wykonaniu jeszcze nie wyglądają zbyt fajnie. O, tutaj te progi zwalniające, oj! Powiem wam, że dzisiaj mi nie idzie jakoś super w tym asfalcie. Ale nie zawsze się jest <laughs> zwycięzcą, no co ja wam powiem. Gierka, myślę, że całkiem spoko. Na razie mi się jeszcze nie nudzi. Kurde, wiedziałem, że pod prąd to jest zły pomysł. Jak na razie mi się ta gierka jeszcze nie nudzi, ale gram w nią tylko chwilę. O nie, tylko nie po bandzie. <clears throat> Dobra, już kończymy wyścig. Nie wiem, czy to jest chyba zły czas mam. No ale cóż ja poradzę.
Dzisiaj taki słabszy odcinek, dlaczego nie? Słabsze odcinki też mogą być czasami. Nie zawsze są super odcinki. <laughs> Dobra, widzę już linię mety. I tak nie było tak źle, jak na mnie myślę. Poniżej 2 minut przejechaliśmy. A jakie było wymaganie tego eventu? To jest <laughs> dobre pytanie. Nawet nie zobaczyłem, nie? No i dobra, odblokowuję sobie tutaj 50 tysięcy kredytów chyba. Race, to jeszcze wyścigi są. Ile tych wyścigów jest? Gdzie tu to pisze? Dobre pytanie. Gdzie to pisze, ile wyścigów jest? Czy już <laughs> zrobiliśmy tego daily coś? Poczekajcie. Dobra, tu sobie po prostu wzięliśmy udział w takim daily evencie, gdzie możemy wygrać jakiegoś Samsunga Galaxy Tab Ultra, coś tam, coś tam. I tutaj mamy wyniki. Jestem 614 Bart i gry. Tutaj widzicie, pokazuję wam, czy na telefonie, czy na Steamie, czy gdzie, czy co, czy na padzie. <laughs> Także całkiem ciekawe. Ale my już dzisiaj będziemy sobie kończyć, drodzy widzowie. Będziemy sobie kończyć, ponieważ nie idzie mi zbyt dobrze, już sobie przeszliśmy dużo rzeczy. Jeszcze coś do odebrania? Tak, jeszcze coś do odebrania mamy. Także odbieramy sobie jeszcze rzeczy. No i będziemy na dzisiaj kończyć. Ja się z wami żegnam. Jeżeli wam się podobało, to oczywiście zapraszam do zostawienia subika. Zapraszam do zostawienia łapeczki w górę, nowe osoby. No i do usłyszenia w kolejnych odcineczkach. Elo!